Ta droga zaczęła się w polityce. Kandyduje na przemian do samorządu albo do parlamentu z różnych partii. Najpierw z lokalnego Komitetu Unii Wolności, później z list Partii Demokratycznej i jako bezpartyjny do Senatu. Wszystkie te wybory przegrywa, ale i tak trafia do samorządu. Tu, do Wołomina. Do końca dwa tysiące czternastego roku był jednocześnie doradcą burmistrza miasta i starosty wołomińskiego.
Pracował, kiedy ja byłam radną.
Marta Reichert, mimo że pracowała w tych samych budynkach, jak twierdzi, nigdy tam Piesiewicza nie spotkała.
Nie pojawiał się, nikt nawet nie wiedział, jak wygląda. Było to dla nas ogromnym zdziwieniem.
Burmistrzem Wołomina w tamtym okresie był Ryszard Madziar, bliski znajomy Jacka Sasina, który zresztą też wtedy pracował w magistracie.
W powiecie mówiło się, że Jacek Sasin to taki kadrowy.
Tak czytamy też w jednej z pierwszych publikacji prasowych na temat Piesiewicza w artykule Newsweeka z dwa tysiące siedemnastego roku.
Sasin kazał mu dać etat, więc dostał, wspomina nasz rozmówca z urzędu.
Nic mu nie załatwiałem.
Tak, właśnie ludzie stamtąd mówią, że to pan za.
Wie pani, różne różne rzeczy mówią. Nic mu nie załatwiałem.
Ale my także od więcej niż jednej osoby z urzędów w Wołominie słyszymy, że do pracy w tym mieście polecił go Jacek Sasin.
Pan zapoznał Radosława Piesiewicza z, z... A pan zapoznał Radosława Piesiewicza z ówczesnym burmistrzem Wołomina?
Być może znał się chyba, być może znali się wcześniej. Znaczy, no, znamy się po prostu. Znaczy, ja się znam z Radosławem Piesiewiczem, pan nie ukrywam tego, no znam się z nim wiele lat, naprawdę. No, dużo lat.
Ale jeszcze przed tym, zanim pan był doradcą w Wołominie i on był?
No przed tym, no, no znacznie przed tym, znacznie przed tym.
O bliskiej znajomości Piesiewicza i Sasina może świadczyć też fakt, że wiele lat temu, nie wiemy dokładnie kiedy, obecny szef P K O L pożyczył Sasinowi dziewięć tysięcy złotych na remont schodów w domu.
Tysięcy zgłosiłem do Urzędu Skarbowego, no
Pożyczają pieniądze, utrzymują kontakt, choć jak często Sasin i Piesiewicz się spotykają lub rozmawiają, tu ich wersje się różnią.
Proszę e, sprawdzić moje kontakty. Jest wszystko do weryfikacji. Czy się kontaktowałem z panem Sasinem e, przez cztery lata? Nie było żadnego kontaktu.
Kiedy ostatnio panowie rozmawialiście?
chyba w trakcie olimpiady.
Mhm.
Teraz utrzymujecie kontakt podobno.
Utrzymujemy, tak, tak. Mhm. Dlaczego mamy nie utrzymywać?
Nie było żadnego kontaktu.
Jest to panu bliska.
No, znamy się, tak, tak, znamy. Znaczy w sensie koleżeńskim.
Także to zdjęcie dowodzi, że Piesiewicz mija się z prawdą, mówiąc, że nie było kontaktu z Sasinem przez cztery lata. Zdjęcie zrobione w czasie meczu koszykówki w Warszawie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Z Rosji i Białorusi.
Było jeszcze co najmniej jedno spotkanie w marcu ubiegłego roku w Pałacu Prezydenckim, o czym opowiedział nam ówczesny prezes P K O L Andrzej Kraśnicki.
Do tego spotkania zaraz wrócimy, a sam Sasin potwierdza, że rozmów było jeszcze więcej.
Jak był w koszykówce albo jak kandydował na prezesa P K O L-u, to rozmawialiście o tym, czy spółki Skarbu Państwa powinny więcej inwestować w sport, powinny więcej pieniędzy przekazywać w sport.
Ja z wieloma osobami rozmawiałem, wyrażając, tak, wyrażając taką opinię.
Ale z Radosławem Piesiewiczem też?
Przez cztery lata. Nie było żadnego kontaktu.
W okresie pracy w Wołominie Piesiewicz wchodzi też do zarządu firmy doradczej, której współwłaścicielką jest jego żona. W dwa tysiące czternastym i piętnastym roku w kampanii wyborczej wpłaca też w sumie trzydzieści tysięcy złotych na Prawo i Sprawiedliwość. Twierdzi, że wcześniej w dwa tysiące dziesiątym roku wpłacał też na Platformę Obywatelską. Później trafia do sportu. Najpierw tu. Zostaje członkiem zarządu Polskiego Związku Piłki Siatkowej, ale zostaje tam niecałe pół roku.
W siatkówce był już Ryszard Czarnecki, więc uznano, że jeden człowiek związany z Prawem i Sprawiedliwością to jest dość.
W dwa tysiące osiemnastym roku Piesiewicz wjeżdża do polskiej koszykówki. Najpierw do Polskiej Ligi Koszykówki, organizacji, która jest odpowiedzialna za rozgrywki ligowe. Kilka miesięcy później pełni już dwie funkcje. Zostaje też prezesem całego Związku Koszykówki.
To była taka pełnia władza w polskiej koszykówce, tak?
No tak, tak. Polski Związek Koszykówki także bardzo, bardzo duży związek i bardzo ważny związek w polskim sporcie i Liga Koszykówki.
Piesiewicz zapewniał dojście do państwowych pieniędzy ze spółek Skarbu Państwa dzięki znajomości z Jackiem Sasinem.
Chodziło o to, że przyniesie pieniądze, ma odpowiednie kontakty, że te pieniądze się pojawią.
Mówi były prezes koszykarskiego klubu Twarde Pierniki Toruń Maciej Wiśniewski.
No i z takim, że tak I z takim, że tak powiem, podtekstem gdzieś tam jest wsparcie polityczne.
I pieniądze faktycznie się pojawiły. Spójrzmy tylko na finanse Polskiej Ligi Koszykówki. Po przyjściu Piesiewicza jej przychody każdego roku rosły. Wzrosły z ponad sześciu milionów do ponad dwudziestu trzech w ubiegłym roku. Ale sami sportowcy, jak twierdzi nasz rozmówca, tego nie odczuli.
Kluby wcale bogatsze się nie stały budżetowo, tak?
Czyli P L K i P Z Kosz jest bogatszy o kilkadziesiąt milionów, a kluby nie?
No i nie, nie, nie. Wręcz odwrotnie.
Jak dowiadujemy się od kilku osób zarządzających klubami koszykarskimi, w tym czasie nie zwiększyło się na przykład finansowanie szkolenia młodzieży, o co kluby zabiegały.
Oprócz tego, że się pan prezes pochwalił, że spłacił długi, super sprawa, no to jakby już dalej nie odpowiedział, co zresztą.
Równie szybko co przychody P L K rosła tylko jedna rubryka w jej sprawozdaniach finansowych – usługi obce.
To zgodnie z definicją usługi wykonane przez podmioty zewnętrzne.
No to jest worek, no wszystko można tam wrzucić.
Ale pan wie, czym konkretnie były te usługi obce w P L K?
No nie, no to można, można się domyślać. Ja zresztą któregoś razu taką publiczną dyskusję miałem z prezesem Piesiewiczem już jak odszedłem z koszykówki. Odgryzłem się bardzo delikatnie, że lepiej e, trzeba się rozliczyć z prowizji, które się bierze, tak? I nagle nie było nie, nie biorę prowizji, tak? Tylko było e, tańczenie wokół tematu.
Rada Nadzorcza Polskiej Ligi Koszykówki przegłosowała uchwałę, w myśl której panu prezesowi należały się prowizje od przy-, przyniesionych umów. A to, że załatwia te pieniądze dzięki politycznym znajomościom i że są to pieniądze de facto publiczne, e, które potem on inkasuje w postaci prowizji, to już nie robiło na działaczach żadnego wrażenia.
Uchwała jest tajna. Zapytaliśmy o nią w Polskiej Lidze Koszykówki, ale nie dostaliśmy odpowiedzi.
Ale może pan coś powiedzieć do nas, czy tylko będzie pan uciekał?
O prowizję próbowaliśmy też pytać Piesiewicza.
No ale nie możemy porozmawiać? Panie prezesie, o pana prowizjach, o przychodach pana firm.
Pytamy o przychody, bo Piesiewicz jest też właścicielem firmy Radam, wpisanej do rejestru działalności w dwa tysiące jedenastym roku, zajmującej się między innymi pośrednictwem w sprzedaży miejsc reklamowych w mediach elektronicznych.
Przychody tej spółki w ostatnim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to było czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, a w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy już został prezesem P K O L-u, to były dwa miliony. Pan prezes do tej pory nie odpowiedział na pytanie, z jakiego tytułu takie astronomiczne przychody jego firma osiąga. Skoro wiadomo, że jest uchwała, która sankcjonuje to, żeby dostawał pieniądze jako pośrednik, jako załatwiacz, prawdopodobnie stamtąd.
Jest jeszcze jeden punkt w budżetach instytucji rządzących polską koszykówką, który wzrósł o kilkaset procent. To wynagrodzenia władz i pracowników Związku i Ligi Koszykówki. Przypomnijmy, w obu w tym czasie Piesiewicz był prezesem. Radosław Piesiewicz rządził polską koszykówką prawie siedem lat. Za czasów jego prezesury koszykarska reprezentacja osiągała niezłe wyniki.
Dziękuję wam za wszystko.
Zajęła czwarte miejsce na Mistrzostwach Europy i ósme na Mistrzostwach Świata.
Ja mam znajomości, mam wpływ na to, gdzie pieniądze zostaną ulokowane. Jeżeli ktoś jest niepokorny albo, mówiąc kolokwialnie, fika, to mu te pieniądze zabiorę.
I on tak robił.
On tak robił.
A to na razie ostatni przystanek w karierze Radosława Piesiewicza. Prezesura w Polskim Komitecie Olimpijskim. dwudziestego drugiego kwietnia ubiegłego roku Piesiewicz, wciąż jeszcze będąc szefem Związku Koszykówki, zdecydowaną większością głosów wygrywa wybory na prezesa P K O L.
Chciałem podziękować wszystkim delegatom za oddane głosy.
Jak słyszymy, robi to tymi samymi metodami, którymi osiągnął władzę w koszykówce.
Ten sam mechanizm, te same obietnice, ta sama miłość do Radosława Piesiewicza.
Mówił o pieniądzach i mówił o źródłach.
Jakie to miały być źródła?
Miał pomysły na spółki Skarbu Państwa.
Już wtedy pytamy go, czy pomogła znajomość z ówczesnym ministrem aktywów państwowych Jackiem Sasinem.
Ta znajomość pomogła w wyborze, pana zdaniem? A pana zdaniem? Ja, ja pana pytam. Ale ja panu odpowiadam, a pana zdaniem pomogła? Znaczy uważa pan, że delegaci, którzy tu przyjechali, e, zagłosowali dla, na mnie tylko dlatego, że znam kogoś? Pan nikogo nie zna?
Ale ta znajomość to klucz do zrozumienia zmiany na stanowisku szefa P K O L.
No to była podstawowa przyczyna tego, że on został wybrany na prezesa P K O L. Wszyscy działacze, wszyscy członkowie Polskiego Komitetu Olimpijskiego, którzy głosowali, zdawali sobie sprawę, kim jest Piesiewicz i kto za nim stoi.
Cofnijmy się o miesiąc. Jeszcze w marcu ubiegłego roku nic nie zapowiada radykalnej zmiany. Od trzynastu lat prezesem jest Andrzej Kraśnicki i ma być kandydatem na kolejną kadencję. dwudziestego pierwszego marca ma jednak miejsce ta konferencja. Tu Andrzej Kraśnicki ogłosił, że rezygnuje.
Nie jest to oczywiście łatwa decyzja.
Nam teraz w rozmowie telefonicznej mówi, że przed tą konferencją odbyło się spotkanie w Pałacu Prezydenckim i to po nim podjął decyzję o rezygnacji ze startu. Kraśnicki nie zgodził się na wyemitowanie fragmentów rozmowy i cytowanie jej. Potwierdza jednak, że w spotkaniu w pałacu oprócz niego brali udział europoseł PiS Tomasz Poręba, ówczesny minister aktywów Jacek Sasin, Radosław Piesiewicz i prezydent. Według naszych ustaleń na tym spotkaniu mowa była o milionach ze spółek Skarbu Państwa, jeśli prezesem P K O L zostanie Piesiewicz. Piesiewicz miał też powoływać się na znajomość z Sasinem. O tym spotkaniu Kraśnicki opowiedział też w wywiadzie w Przeglądzie Sportowym.
Gdybym został dalej prezesem komitetu, środki spółek Skarbu Państwa byłyby odcięte od P K O L. Nie mogłem na to pozwolić. Z drugiej strony była też informacja, że po zmianie pieniędzy będzie dużo więcej.
Nie byłem na takim spotkaniu.
Nie był pan na takim spotkaniu?
Nie byłem.
Nie było takiego spotkania w Pałacu Prezydenckim?
Ja nie wiem, nie z moim udziałem.
Andrzej Kraśnicki, były prezes P K O L u, kłamie pana zdaniem?
Ale ja, ale ja nie, ale ja nie, nie pamiętam, tylko nie byłem na takim spotkaniu. Dobrze pamiętam. No.
Był i pan Kraśnicki, i pan Piesiewicz, i prezydent?
Takie, takie, takie spotkanie, takiego spotkania nie pamiętam.
Mhm. A przed chwilą pan mówił, że pan dobrze pamięta, że nie było, a teraz pan mówi, że nie pamięta.
Nie, znaczy no, no nie, znaczy ja pamiętam spotkanie, które było, ale było u mnie, natomiast, a nawet jeśli było, był prezydent, to ja naprawdę nie pamiętam takiego spotkania, no jestem prawie pewien, że, że takiego spotkania nie było.
Wiemy tylko tyle, że co, ile powiedział Kraśnicki po nim. Nie było tam żadnych nacisków na to, żeby ustąpił, ale między wierszami można rozczytać, że on e, jakby zrozumiał, że jeżeli będzie kandydował, to Polski Komitet Olimpijski nie będzie e, otrzymywał pieniędzy ze spółek Skarbu Państwa. Oczywiste jest, że jeżeli na spotkaniu jest osoba, która będzie kandydowała na jego miejsce w wyborach, jest Jacek Sasin, który decyduje o tym, czy i ile pieniędzy jest skierowane ze spółek Skarbu Państwa na sport, na P K O L, i jest jeszcze prezydent, no to jak ja rozumiem, no poczuł się zobowiązany do tego, żeby ustąpić.
Jeśli pan mnie pyta, czy ja kazałem komuś coś robić, to z całą stanowczością mówię, że nie. Jeśli kto, jeśli ktokolwiek, jeśli ktokolwiek, jeśli e, e, mówiłem, pytany, mówiłem o tym, że powinny spółki Skarbu Państwa angażować się w wspieranie polskiego sportu.
Kazałem nie, ale wpływał pan na to, żeby tych pieniędzy więcej płynęło? U prezydenta takie spotkanie? Aż to musiało się dziać na takim najwyższym szczeblu?
No nie wiem, no ostatnio, ostatnio sporo słyszałem o tym, że, że prezydent R P nie ma jakiejś konkretnej, konkretnych planów na przyszłość i być może jednym z takich planów jest jakaś działalność sportowa. W M K O L-u jest bardzo wielu byłych, wysoko postawionych polityków z różnych krajów.
Teraz oficjalnie zarząd P K O L u rekomendował Andrzeja Dudę do zasiadania w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim.
Prezydent jest osobą oddaną olimpizmowi.
Pan prezes Piesiewicz został prezesem P K O L u tylko dlatego, że pomogli mu pan Sasin i pan prezydent Duda. Zresztą decyzja o tym, że on zostanie prezesem, została, zapadła w Pałacu Prezydenckim. Tam się tajne spotkania odbywały, gdzie kuszono działaczy perspektywą dużych pieniędzy. Dzisiaj pan prezes Piesiewicz odwzajemnia się panu prezydentowi Dudzie.
Jak to się nazywa to miejsce?
Dohyo, dohyo.
Czyli jedyne dohyo w Europie, tak?
Jedyne dohyo gliniane w Europie. Kładzie się dwie ręce na raz, no i hakio, i się walczy.
O tamtym okresie rozmawiamy też z jedynym kontrkandydatem Piesiewicza, Kevinem Rozumem, prezesem Polskiego Związku Sumo.
Inaczej można złapać tutaj i tu sobie zrobić tu, na podbicie, z biodrem. Tak samo. No nie można kopać, tak? No to, to absolutnie.
Decyzję o kandydowaniu Kevin Rozum podjął wtedy kilka dni przed samymi wyborami w P K O L.
Nagle Andrzej Kraśnicki się wycofuje. Od razu, od razu było wiadomo, że jest coś nie tak. I kiedy widziałem taką bardzo nieczystą zagrywkę, stwierdziłem, że no nie może być takiej sytuacji, że ktoś bez żadnej walki otrzyma od razu stery P K O L-u. Najważniejszy tak naprawdę instytut.
Nieczystymi zagrywkami Rozum nazywa zdobywanie głosów obietnicami dużych pieniędzy.
Załatwię trzysta milionów. I więcej, i więcej, i dla tego związku będą pieniądze, dlatego też, dla ciebie też będą pieniądze, nie ma problemu. Dla wszystkich będą pieniądze. Będzie tyle pieniędzy. I ciągle pieniądze. I załatwię.
Oczywiście no, wspominał o tym, że takie środki będą generowane.
Mówił o pieniądzach.
Zgodnie z zapowiedzią prezesa tuż po wyborze,
To, to zupełnie będzie inny P K O L.
w P K O L-u przez ostatnie półtora roku dużo się zmieniło, choć niekoniecznie dla sportowców. Jedną ze zmian jest to, że prezes tej instytucji pobiera wynagrodzenie.
Nigdy wcześniej prezes P K O L-u nie pobierał?
Nie.
Prezes Piesiewicz mówił o tym, że nie będzie doić chudej krowy.
I o sobie, że nie będzie pobierał pensji, tak?
Dokładnie.
To powiedział przed wyborami?
Tak, na, na, na walnym wyborczym. Może kiedyś, ale teraz na pewno nie, bo to jest chuda krowa, nie do, doi się. No a z informacji, które teraz wypływają, wychodzi na to, że już w maju, po miesiącu już pobierał pensję. No to hello.
Praca, praca, praca.
Piesiewicz w raporcie przygotowanym przez P K O L ujawnia, że w tym roku zarabiał średnio trzydzieści pięć i pół tysiąca netto, czyli brutto ponad pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Ale wciąż nie ujawnił, ile zarabiał w ubiegłym roku, a nieoficjalnie wiemy, że była to jeszcze wyższa kwota.
Zmniejszył sobie wynagrodzenie, obniżył sobie y, umowę.
Nasze ustalenia potwierdza minister sportu.
To są kwoty idące w, no, gdzieś około stu tysięcy złotych miesięcznie. Takie miał wynagrodzenie, kiedy podpisywał je po raz pierwszy.
Miesięcznie.
Temat, który, który pozostaje w sferze niedopowiedzeń, wątpliwości, nierozwianych wątpliwości, domysłów.
Teraz polskiego sportu.
Po przyjściu Piesiewicza przybyło kilku sponsorów i partnerów, głównie spółki Skarbu Państwa. Do obecnego już wcześniej Orlenu dołączyły między innymi Enea, P K P Cargo, Tauron, Polski Cukier czy P K P Intercity. Przypomnijmy, ministrem aktywów państwowych odpowiedzialnym za spółki Skarbu Państwa był wtedy Jacek Sasin.
Nigdy nie interweniowałem w tych sprawach.
Jeden z nowych sponsorów, P K P Cargo, był wtedy na skraju bankructwa. Nowe władze spółki komentują to tak.
Zawarcie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku większości umów sponsoringowych było całkowicie bezzasadne, a w niektórych przypadkach powodowane było prywatnymi, politycznie motywowanymi interesami ówczesnych członków zarządu P K P Cargo.
P K O L ani spółki nie odpowiadają, ile dokładnie pieniędzy trafiło do komitetu. Nieoficjalnie słyszymy o kwocie od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu milionów złotych.
Kluczowe pytanie, ile z tych kilkudziesięciu milionów, ile trafiło do związków sportowych? Jakby co działacze z tego mają?
Nie, kasy jako takiej nie. Dostajemy tylko zwrot kosztów za wysłanie reprezentacji na Igrzyska Olimpijskie.
Ile dostajecie od P K O L-u?
Od P K O L-u zero złotych, Jeszcze do tej pory nie, nie było żadnego wsparcia.
Prezes Bajkowski w wyborach na szefa P K O L nie zagłosował na Piesiewicza. Później zapytał, czemu jego związek nie dostaje wsparcia.
Ja usłyszałem od, od Radka wprost takie stwierdzenie, trzeba było stawiać na innego konia.
To znaczy, że gdyby pan na niego zagłosował, to by pan dostał?
Pewnie tak.
Ale tak bezpośrednio panu powiedział w rozmowie?
Tak, przy kawiarce. Jak sobie parzyliśmy kawę, tak.
W P K O L-u?
W grudniu ubiegłego roku, po pół roku rządzenia, Piesiewicz podjął próbę wydłużenia sobie kadencji. Chciał, by delegaci przegłosowali taką zmianę, by mógł rządzić prawie dziesięć lat.
Kiedy przegrał to głosowanie, to był całkowicie zmieszany.
Nie jest przyzwyczajony do przegrywania.
Chyba nie. A to właśnie, jeśli człowiek jest ze świata sportu, to powinien być przyzwyczajony, bo nie zawsze się wygrywa.
Polska górą!
I wróćmy jeszcze na same igrzyska.
Ten start wygląda, troszkę została.
Były takie przypadki trenerów prowadzących zawodników, którzy musieli sobie kupować sami bilety na zawody.
Do tych zarzutów prezes się bezpośrednio nie odniósł. Nie pojawił się nawet na konferencji prasowej podsumowującej igrzyska.
Ciężko pracuję.
Ale gdy jeszcze w sierpniu rozmawiał z niezależnymi mediami, mówił, że za lotniskową obsługę V I P jego rodziny zapłaciła jego żona.
Komitetu Olimpijskiego z kwietnia. Proszę przeczytać, panie
To zlecenie przelewu zagranicznego na dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, które według Piesiewicza żona przelała na konto P K O L.
I temat chciałbym urwać, zamknąć.
Polka do polskiej instytucji. Nie wiadomo więc, czemu przelew jest zagraniczny i czemu jest w dolarach. Według Radia Z V I P-owskich lotów Piesiewicza i rodziny było trzydzieści pięć, a wszystkie odbyły się na podstawie umowy barterowej między P K O L-em a polskimi portami lotniczymi, czyli usługa za usługę, bez płacenia pieniędzmi. Nam polskie porty lotnicze nie chciały zdradzić szczegółów tych lotów, twierdząc, że Piesiewicz nie jest osobą publiczną.
Jesteśmy zobowiązani do ochrony danych osobowych pasażerów, szczególnie że osoby te nie pełnią funkcji publicznych.
Transparentności gdzieś brakuje.
O brak transparentności głośno pytał jeden z członków zarządu, Tomasz Hamera. A to nie spodobało się Piesiewiczowi.
Mówimy o trzech czy czterech osobach, które pokazały swoją słabość i małość, jak Tomasz Hamera. Na podwórku było coś takiego, że jak ktoś donosi, to trzeba mieć honor. Byłoby rozsądnie, gdyby odszedł.
To chyba żałosne postrzeganie innych przez swój pryzmat.
A nagrywa pan posiedzenia zarządu?
Ależ skąd? Jeżeli prezes przedstawia takie zarzuty, to może czuje w tym względzie jakiś dyskomfort, że pojawiają się sprawy, które, że, że ma coś do ukrycia.
Tuż po igrzyskach z P K O L-u zaczęli wycofywać się sponsorzy i partnerzy. To lista firm, które oświadczyły, że zakończyły współpracę z komitetem bądź wstrzymały na pewien czas przelewy. Orlen po igrzyskach wstrzymał właśnie przelewy, później wypłacił środki, a teraz, jak się dowiadujemy, trwają analizy, czy podtrzyma współpracę z P K O L. Prezes Piesiewicz złożył pozew przeciwko ministrowi Nitrasowi, który jego zdaniem jest głównym winowajcą odejścia sponsorów.
Steruję ręcznie z spółkami Skarbu Państwa.
Co z tego, że to są spółki Skarbu Państwa? Co z tego, że się władza zmieniła? Umowa sponsoringowa polega na tym, że są korzyści. My don- dajemy donacje na sport, a sport daje nam ocieplenie naszego wizerunku. Mhm. Ale w tej chwili przy P K O L-u nie da się ocieplić wizerunku żadnej firmy.
W zamian w połowie października Piesiewicz ogłosił nowego sponsora – firmę garmażeryjną Wesoła Pani. W P K O L trwają kontrole Krajowej Administracji Skarbowej, Najwyższej Izby Kontroli i prezydenta Warszawy.
Pan Piesiewicz ciągle opóźnia terminy, ciągle nie przekazuje yy, dokumentów.
A prezes Piesiewicz zapowiada.
Żeby pan miał świadomość, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będę kandydował dalej.
Wtedy kończy się pierwsza kadencja Piesiewicza na czele Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
Nie możemy.